Zaprezentowaliśmy folder multimedialny, o którym tu zaraz powie nam Dominika, myślę więcej na ten temat, i miał dać odpowiedź, o czym szumią kozłowskie platany.
Na początku roku panie opowiadały nam o przygotowaniu tego projektu WebQuest pod tytułem O czym szumią kozłowskie platany. I następnie, następnie z tygodnia na tydzień pracowaliśmy w wybranych już wcześniej grupach i...
No pomagajcie, Dominik. Utworzyliśmy trzy grupy. Jakie trzy grupy pracowały?
Tak. Grupa detektywów przeszłości.
Ale tylko głośniej. Detektywów przeszłości.
Grupa etnografów i grupa reporterów prze, przero...
Tak, grupa to może szefowa grupy. Ty byłaś szefową grupy?
Etnografów.
I czym żeście się zajmowali?
Myśmy się zajmowali no najwięcej, co kiedyś robiono dawniej, y, jakie były zwyczaje, obrzędy i przeprowadzaliśmy również wywiady z mieszkańcami.
Zajmowaliśmy się o taki, o wykopaliskach, które kiedyś dwór istniał w Kozłowie i właśnie zbieraliśmy na ten temat informacje.
A nazywaliście się?
Grupa detektywów przeszłości.
A trzecia grupa?
Trzecia grupa, Martusia?
Myśmy się zajmowali wyszukaniem skarbów przyrody w naszej okolicy i opisywaliśmy ich cechy przyrodnicze.
I co znaleźliście?
Ile około nasz ma nasz jedyny kozłowski platan w Kozłowie.
No, to powiedz kolejno, Las Dąbrowa, powiedz to wszystko.
Ścieżka las, las Dąbrowa, ścieżka dydaktyczna, las Fazanica, bardzo ciekawa roślinność.
Zwró- zwracaliście też uwagę na ekologię, czyli tutaj przyjrzeliście się
Y, tak. Hałdzie i autostradzie A cztery.
No to było połączona y, i zabawa, i nauka z zabawą, bo nauczyliśmy się, jak współpracować w grupie, jak sobie razem dać radę, y, jak no właśnie
Ja jeszcze muszę powiedzieć, że u na, w naszych szeregach dzisiaj nie ma y, os- trzech osób. Niestety ospa y, zdziesiątkowała naszą grupę, a to właśnie osoby, które zajmowały się oprawą informatyczną, czyli tworzeniem strony internetowej, y, obróbką zdjęć, filmów. Y, także na zajęciach komputerowych poznawali no, chyba z pięć nowych programów, które tutaj wykorzystywali. Y, no, można było efekt zobaczyć. To całe grupowe, to jest przedsięwzięcie.
Jeszcze y, jest grupa, która miała chciała o Mikołajach opowiedzieć.
Y, tak, to, y, to zaprosimy.
Idziemy tam.
Tytuł tego był Odkrywamy tajemnicę Świętego Mikołaja.
Mm, Malowałyśmy Mikołaje, robiliśmy prace pra- plastyczne. Dużo na komputerach też pracowaliśmy.
Robiliśmy różne projekty Mikołajów, robiliśmy różne prace plastyczne i na komputerze.
Znaczy pani mów- nam zadawała zadanie, co mamy robić, na przykład malować Mikołaje, a my to musieliśmy robić, tylko tak jak nam wychodziły to ten.